Dzień dobry, raki. Witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Przychodzę do Was dzisiaj z czytaniem na luty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Będę mówiła ogólnie o energiach, jakie mogą Wam towarzyszyć, bo jest to czytanie ogólne. Jeżeli chcesz mieć bardzo y, indywidualne wiadomości, to znaczy bardzo skierowane wyłącznie do Ciebie, to zapraszam na mojego maila. Y, I będzie, jest, adres jest w opisie filmu i wtedy możemy już pytać o, dokładnie o Twoje sprawy. A na czytaniach ogólnych mówimy ogólnie, co, jakie energie mogą Wam towarzyszyć. Weź to, co Ci pasuje, a to, co nie pasuje, zostaw. Niech to czytanie będzie dla Ciebie inspiracją albo rozrywką. Zachęcam Was też, raki, do tego, żebyście obejrzeli filmik, jaki znak zodiaku macie w ascendencie i w planetach osobistych. Link do obliczenia tego filmiku będzie w opisie filmu. To komputer, wystarczy znać dokładną datę urodzenia z godziną, chociaż przybliżoną i miejscem, i tam ta aplikacja oblicza Wam ascendent i mówi, w jakim znaku macie ascendent i planety osobiste. Także zapraszam. Dziękuję Wam za Wasze subskrypcje, komentarze, lajki. To dodaje mi skrzydeł i z tym większą radością mogę być tutaj obecna. To co, raki? Lecimy. Miesiąc luty dla raków dwa tysiące dwudziesty czwarty. Praca, finanse, umiarkowanie, miłość, emocje, uczucia, związki. Królowa Pentakli. Co warto w tym miesiącu, na czym skupić swoją uwagę, co robić? Czwórka kielichów. Czego nie robić, co może odłożyć na, na kolejny miesiąc? Czwórka pentakli. <laughs> Ciekawe. I ogólna energia dla Was, raki, na luty to dziewiątka kielichów. Very nice. Drogie raki, możecie mieć dobry miesiąc w takiej pełni, w takim spełnieniu, w poczuciu, że wasze życie jest okej, że, że właściwie niczego wam nie brakuje. To jest fantastyczna wiadomość. I właściwie można by skończyć czytanie. Mo-, w moim życiu pe-, jest pełnia obfitości, mam wszystko, co potrzebuję i, i oby tak dalej, tak? Mm.
Uwaga na jedną rzecz, raki. Energię macie bardzo dobre i bardzo pozytywne, ale jeżeli skupicie się na tym, że będziecie narzekały, widziały niedostatki, krytykowały, e, co jeszcze? No właściwie to te najważniejsze rzeczy, to możecie spowodować, że wysoki poziom fajnej energii Wam po prostu zjedzie jak windą w dół. Nie do nieba, tylko wręcz nawet do piekła. Więc uwaga na swoje myśli i na krytyczne opinie i narzekanie. O Boże, pada, o Boże, wieje, o Boże, ciepło, o Boże, zimno, o matko, matko, jak drogo. Yy, Jezus, jak ja mam daleko do pracy. Taka postawa powodu- spowoduje, że nawet jeżeli macie fajne tutaj wokół siebie energię, to one się po prostu rozpłyną i, yy, i rozwieją. Żeby mieć dobry miesiąc, trzeba mieć dobre myśli. A wy energetycznie jesteście tu pięknie wspierani i e, uwaga tylko właśnie na, na, na słowa i myśli, tak? I żeby nie usiąść i nie przesiedzieć w ten sposób. Znacie taką postawę tej dziewczyny, co tu siedzi, ma wokół siebie właściwie wszystko, czego potrzebuje, a ona tego nie widzi. Patrzy gdzieś z jakiejś w dal, jakieś mrzonki, coś myśli, Boże, jak tu jest. Ona raczej, ona nie jest zadowolona, zobaczcie. Więc karty Was ostrzegają przed tym, żeby nie zasiąść tak na kanapie i nie widzieć właśnie e, tych braków, te, te złe myśli. Jezu, kiedy ta zima się skończy? Skończy się. Już za chwilę, już za momencik. Będzie coraz dłuższe dni są, coraz więcej słońca. Przeżyj ten, przeżyj, raku, ten luty w energii, jeżeli już nie y, dziewiątki kielichów, co jest, zobaczcie, ona ma wszystko, jest spełnioną osobą, to przynajmniej w energii umiarkowania. Praca i finanse. Drogie raki, powiem tak. Pilnując myśli, nie narzekając na pracę, na zarobki, na szefa, na obowiązki, tylko zwyczajnie je robiąc, skupiając swoją uwagę na Na tym, żeby wykonywać swoje obowiązki, kropka, a nawet może z zadowoleniem w dziesiątce. Fajnie, że mam pracę, w dziewiątce kielichów. Fajnie, fajnie, że mi w ogóle płacą. Są ludzie, którzy nie mają pracy i żyją z zasiłku, a ja mam. Jeżeli tu jest taka osoba, która y, żyje z zasiłku obecnie, to droga osobo, jest bardzo dobry moment na poszukiwania pracy. Dobry moment. Będziesz miała, popracuj nad, nad, nad pozytywnym nastawieniem i y, w tym miesiącu jest ogromna szansa tą pracę znaleźć z sukcesem. I możesz to zrobić samodzielnie. Przeglądaj y, te wszystkie ogłoszenia na tych portalach pracowych i tak dalej. Ale wracając do, bo ja podałam to jako przykład, ale mogą być takie osoby. E, Więc jeśli masz pracę i pracujesz, to zobacz dobre strony tej pracy i tak, nie zatruwaj innych swoimi złymi myślami czy narzekaniem. Zatrzymaj to dla siebie i w ogóle nie, nie wypowiadaj w świat, bo jeszcze sobie to przytargasz do siebie. Um, Skup się na tym, żeby w pracy było, no właśnie, tak jak karta umiarkowania mówi, harmonijnie. Ani nie za dużo emocji, ani nie za mało emocji. Żebyś wykonywała swoje obowiązki spokojnie, rzetelnie, bez takiego, bez szalonego entuzjazmu, ale również bez zniechęcenia. To ci da poczucie spokoju, drogi raku. I w pracy, jeżeli będziesz miał jakąś trudną, choć ja tu nie widzę tego, jakąś skomplikowaną sytuację, to drogi raku, zachowaj spokój. Jeżeli będzie jakaś wymiana poglądów w pracy, zachowaj spokój. Ja bym nawet radziła, wycofaj się. Nie musisz wygrać tej batalii. Chodzi o ciebie, żebyś dobrze się umiejscowił w swojej pracy. Nie robimy tego poprzez konflikty, tylko robimy to poprzez kompromisy. Ok? Sprawy finansowe. Wszyscy, jeżeli masz w, w lutym do podjęcia jakieś decyzje finansowe, kupienia, sprzedaży, gospodarowania, to jesteś na to gotowy i możesz takie decyzje podejmować. Uważam, że będziesz je robił rozsądnie i z takim poczuciem, że wiesz, co robisz. Czy to jest kredyt, czy pożyczka, czy komuś pożyczasz, czy, czy zastanawiacie się, w co zainwestować, czy nie inwestować, czy po prostu żyjecie na bieżąco, masz swój budżet domowy, to uważam, że on jest dobrze pomyślany i w miesiącu lutym nie powinno Cię nic, drogi raku, zaskoczyć, ani pozytywnie, ani negatywnie. Z taką postawą, jeżeli uda Ci się powstrzymać te myśli i panować nad nimi, a jesteśmy dorosłymi ludźmi, i mamy taką umiejętność, możesz osiągnąć takie poczucie pod koniec miesiąca, że właściwie moje życie jest okej. Mam pracę, mam gdzie mieszkać, mam bądź nie mam partnera, nie mam partnera, no to tak jak zawsze twierdzę, bycie singlem ma swoje dobre strony. A by, bycie w partnere, z partnerem również ma swoje dobre strony. Jak wszystko, drogi raku. Pielęgnujmy w sobie to, tego, to poczucie zadowolenia i możesz to naprawdę osiągnąć. Bo w pracy będzie spokojnie, w finansach będzie spokojnie, dosyć na tym poziomie, na którym się znajdujesz. Nie widzę ani górek, ani dołów, także nie ma się czym martwić. Przejdźmy do emocji, uczuć. Widzę, drogi raku, że ten miesiąc generalnie będziesz się zastanawiał, nie będziesz taki bardzo mocno emocjonalny, tylko raczej będziesz w uczuciach i emocjach opanowany i taki kierował się bardziej zdrowym rozsądkiem niż tym uniesieniom. O, powiem tak. Albo rozumem niż uniesieniom. Jeżeli jesteś osobą, która poszukuje drugiej strony, dobry moment i zrób to właśnie racjonalnie, to znaczy jeżeli jesteś na przykład na portalu randkowym jakimkolwiek, to przyjrzyj się tym mężczyznom, którzy ci się podobają, zadaj sobie pytanie, dlaczego oni ci się podobają i wybierz takiego, który ci się podoba najmniej. Świetna <laughs> rada, co? Ale na przykład po rozmowie z, porozmawiaj przez telefon, okaże się, że jest, że ma, że nie wiem, że ma ci do zaoferowania to, czego ty potrzebujesz. Wybieraj, raku, nie po euforii, tylko po, po ziemi chodź. Świadomie wybierz e, tego partnera na randkę. To nie musi być od razu twój mąż, ale zobaczysz, e, słuchaj go, co on mówi na tej randce i e, zadawaj mu pytania, niech on mówi, czy niech ona mówi i dowiesz się wtedy o wiele więcej od tej osoby. I część z Was może po takim castingu naprawdę spotkać bardzo fajną osobę do przynajmniej do randkowania, zacząć przygodę z spotykam się z kimś. I od razu się, drogi raku, uwaga na to, nie zakochujemy. Raczej ci to nie grozi, ale, mm, ale tak na wszelki wypadek mówię. Zakochujemy się nieco później, tak? Dobry moment na szukanie drugiej osoby. Jak najbardziej. I to zwłaszcza na tych tak zwanych portalach randkowych. Wybierz sobie jakiś portal, załóż konto, e, zrób fajny opis i, i niech się dzieje. Osoby, które są w relacjach, w związkach, To jest, kochani, dobry moment na to, aby y, uznać swojego partnera. Co znaczy uznać? Fajnie, że jesteś. Dzięki tobie, to, że jesteśmy razem, nasze życie jest bardziej obfite, nasze życie jest bardziej smakowite, na, na więcej rzeczy możemy sobie pozwolić. Yy, zobacz, ile mamy. Nawet jeżeli twój, ta druga strona, załóżmy, nie pracuje i ty pracujesz więcej, drogi raku, to zobacz, co ta druga strona ci daje. Może ona pracuje tylko przez, na, na ten moment nie pracuje, może jest w trakcie szukania pracy, ale bycie z tą osobą, co ci daje, tak? I wtedy możesz dojść do wniosku, że właściwie daje mi bardzo dużo, jestem, jestem spełniony, jest, możemy to świętować. Będą walentynki, poświętujcie walentynki, raki, ze swoją drugą osobą. Zorganizujcie je. Ja tu nie widzę zagrożeń. I y, tylko bym powiedziała, wiecie co, jak, jakbyście organizowali sobie walentynki, to w, bym powiedziała, żeby wyjść na zewnątrz. No, do parku to jest trochę słabo, ale można pojechać na spacer, e, można napić, teraz są już te wozy z herbatami, kawami, gdzieś się przejść, pójść do kina, e, nie wiem, no takie zwykłe rzeczy, nie, tutaj nie mówię, ale żeby, a jeżeli w domu, żeby nie siedzieć w domu, chciałam powiedzieć, ale jeżeli już w domu, to z taką, z taką radością i z taką energią świętowania, ok? To jest ważne. Pary, niektóre z Was, pary, będziecie się zastanawiać e, nad może kupnem mieszkania, dobry moment, to co mówiłam o kredytach, to jest, e, może już jesteście w trakcie, dobry moment na to, aby to finalizować, albo na przykład podjąć decyzję, słuchaj, nasze mieszkanie jest za małe, albo to sprzedajemy, kupujemy większe, bierzemy kredyt, czy cokolwiek, czy jakąś, mówię tutaj o dużych zakupach, może lodówka, może pralka, może coś większego. Tak tutaj widzę. I to jest, i to są dobre decyzje. Albo ty, drogi raku, jeżeli uważasz, że y, trzeba zmienić stół, szafę, nie wiem, pralkę czy lodówkę, to dobry moment na negocjacje ze swoim partnerem. Ok? W ogóle, raki, to jest w ogóle dobry moment na jakiekolwiek negocjacje ze swoim partnerem dotyczące czegokolwiek. Wakacji, dziecka, rodziców, wyjazdów, yy, yy, mieszkania, sprzątania, co tam sobie wymyślicie. To luty będzie takim, dobrze negocjuj. Obowiązków, kto co robi, kto za co płaci yy, i, i takie różne rzeczy. To, to jest doskonały, będzie luty dobrym momentem.
Jeszcze co? Mm. Uwaga tylko, jest, karty mówią do Ciebie tak, przyjrzyj się, raku, gdzie, gdzie, w jakiej sferze życia jesteś bardzo oszczędny, a nawet bym powiedziała skąpy. Jaka to jest sfera życia? Czy na przykład jesteś oszczędny w dobrych słowach dla partnera? Czy jesteś oszczędny w okazywaniu mu uczuć? Czy jesteś oszczędny w pracy, to znaczy jak najmniej robić, tak, żeby się nie narobić? Czy to jest, czy jesteś oszczędny po prostu w finansach? Czy yy, chcesz kupić prezent na walentynki i chcesz to załatwić za cenę pięciu złotych, tak, że liczysz skrupulatnie każdą tam, każdą złotówkę. To uwaga na to, bo to zawęża ci poczucie szczęścia i nie będziesz się czuł, spróbuj, ty raku właśnie taki nie jesteś, ale możesz mieć takie tendencje i tu ci karty wyraźnie mówią, nie rób tego. Ciesz się, świętuj na tyle, ile możesz oczywiście. I tak smakuj to życie z taką wdzięcznością, że możesz to zrobić. Nawet jeżeli możesz zaprosić swoją ukochaną czy ukochanego na hot doga. To to już jest coś. Wow, idziemy na hot doga, super. Mogę sobie na tego hot doga pozwolić. Rozumiesz, raku? O złych myślach mówiłam, o umiarkowaniu. Generalnie, raku, przed tobą może być kapitalny, kapitalny i dobry miesiąc. Tylko uwaga właśnie na te myśli, narzekania i taki marazm. Jeżeli tobie się nic nie chce, Boże, nic, po prostu nic. Zawinąć się jak borsuk w kocyk i tak przeczekać ten, ten luty, no to nic się tak nie, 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 to tak będzie. Ale jak popracujesz nad tym, żeby się wzbudzić, żeby nam się chciało, co trzeba zrobić, żeby nam się chciało? Być wdzięcznym. Dostrzegać to, co mamy. Pracować sobie. Boże, jak fajnie, to mam, to mam, to mam. I, i tego jest dużo. Mam nadmiary. No bo przecież nie masz jednej bluzki, tylko przynajmniej trzy albo pięć, prawda? <laughs> Albo spódnicy, albo spodnie, albo par butów. To już jest nadmiar. To już jest więcej niż tak naprawdę potrzebujesz. I z tego powodu, raku, ćwicz, yy, ćwiczenie dla raka na luty. Ćwiczymy wdzięczność i hojność, drogi raku. Bądź hojny dla siebie, dla innych, dla swojej głowy, dla swojego domu, dla, dla wszechświata.
To jest dla Ciebie przesłanie na miesiąc luty. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam, raki. Życzę wspaniałego miesiąca. Odrabiajcie swoje lekcje. Dziękuję za subskrypcje, lajki, komentarze, bo to dodaje mi skrzydeł i, i z wielkim entuzjazmem mogę dzielić się swoją wiedzą. I dziękuję, że mnie słuchasz. Buziaczki, pa! Pa!